Cześć, witajcie na kanale Buduj z Jaculą. Ja się nazywam Jacula i pokażę wam kolejny element zestawu do simracingu, który zbudowałem. Jazda z tematem. Ostatnio zmienialiśmy biegi, dzisiaj będziemy przyspieszać, hamować i wysprzęglać. Chodzi oczywiście o manipulatory podłogowo-stopne. Sam wymyśliłem tę nazwę. Nie, nie, youtuberku, nie trafisz mnie. Pogadamy sobie trochę o nich od ogółu do szczegółu, jak są zbudowane, dlaczego są tak zbudowane, jak działają, co było trudne i dlaczego tyle to trwało. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że to, co mam przed sobą, to trzecia wersja tego projektu i dopiero z niej jestem zadowolony. Bo działa jak powinna i jest całkiem niezawodna. Te wcześniejsze wersje były takie, że chyba wolałbym o nich zapomnieć. Chociaż nie, nie chcę zapominać o moich mniej udanych projektach. Raczej odłożyłbym taki projekt na półkę, gdzieś wysoko, gdzie nie patrzę, gdzie nikt nie patrzy. Nigdy. Założenia przy budowie tych manipulatorów były takie, że mają być przede wszystkim tanie, ale jednak działać w sposób wyraźny i w sposób rozsądny przypominać te z prawdziwego samochodu. Czyli zależy nam na liniowym gazie, mocno progresywnym hamulcu i regresywnym pedale sprzęgła, znaczy manipulatorze. YouTuberku, nie banuj mnie, please. Jeśli chodzi o ogólny zarys, jak to ma w całości wyglądać, to będzie to płyta z przykręconymi do niej pedałami, jako samodzielny moduł, który możemy położyć albo przykręcić w dogodnym dla nas miejscu, podłączyć do kierownicy jednym kablem i heja do odciny! Nasz pierwszy kandydat, pierwszy pedał, naciskacz, nasz pierwszy naciskacz jest od gazu, najprostszy z całej bandy, na nim oparte są pozostałe naciskacze. Budowa jest bardzo prosta. Cały manipulator składa się z dwóch głównych elementów. Nasz prawy element to podstawa dźwigni razem z zawiasem, na nim trzymamy naszą stopę i naciskamy na naciskacz. Lewy element jest bazą dla sprężyny, którą ściskamy i która odpowiada za pracę naszego pedała. Do tego jest jeszcze jedno małe mocowanie z potencjometrem, który w naszej aplikacji jest czujnikiem wychylenia manipulatora gazu. U mnie potencjometr ma chyba 10 kg, coś w tych rejonach powinno być w porządku. Sam manipulator to jedna para takich równoległych płaskowników aluminiowych i kilka drukowanych elementów, które razem dają dosyć sztywną i wytrzymałą konstrukcję gotową na wielogodzinne butowanie. Jeśli chodzi o regulację, to możecie zmieniać długość i twardość sprężyny oraz wywiercić otwory w innych miejscach, żeby zmienić długość dźwigni i przez to zmienić siłę potrzebną do działania manipulatora. Większość jest drukowana i dosyć trudno byłoby to odtworzyć w jakiś prosty sposób, ale do odważnych świat należy. Drugi zainteresowany to pedał hamulca. On jest już trochę bardziej skomplikowany, bo nie ma tu już jednego potencjometru, tylko zupełnie inny typ czujnika, który jest dużo trudniejszy w obsłudze.
Dźwignia tego manipulatora, czyli to, co naciskamy, jest taka sama jak w poprzednim, ale reszta jest już zupełnie inna. To, co tu widzimy, to właśnie centrum naszego hamulca, czujnik odpowiedzialny za pomiar siły nacisku, czyli tensometr. Konkretnie to belka tensometryczna, bo w środku jest chyba więcej niż jeden tensometr, ale to jest teraz mniej ważne. Postaram się Wam krótko wyjaśnić, jak taki czujnik działa, jednak zachęcam, żebyście sami też o tym poczytali. Ogólnym zadaniem tensometru jest pomiar siły, która działa na niego lub na element, do którego został on przyklejony. Sam tensometr to cienka folia z jeszcze cieńszym drutem, który odkształcając się zmienia swoją długość, a przez to zmienia też rezystancję, którą możemy mierzyć. Niestety te zmiany są tak małe, że w prosty sposób nie jesteśmy w stanie tego zmierzyć, tylko potrzebujemy specjalnego układu pomiarowego. Możemy oczywiście taki samemu zrobić na jakimś wzmacniaczu operacyjnym, potem go kalibrować, wkurzać się, że nie działa i spędzać nad nim bardzo dużo czasu, potem wiedząc o tensometrach właściwie wszystko, albo możemy użyć do tego gotowego modułu z odpowiednim układem scalonym, z interfejsem cyfrowym i gadać sobie z nim przy pomocy płytki Arduino. I nie chodzi mi o to, że nauka jest zła czy coś w tym stylu, wręcz przeciwnie. Interesując się elektroniką, uczymy się czegoś właściwie codziennie, ale chcąc w dosyć krótkim czasie mieć działający czujnik, możemy sobie, jako makerzy, pozwolić na takie uproszczenia. Dla mnie wybór był prosty i postawiłem na gotowy wzmacniacz. Dodatkowo Arduino w bardzo prosty sposób generuje sygnał analogowy, który jest mierzony przez elektronikę w kierownicy i w ten sposób komputer wie, jak bardzo naciśnięty jest hamulec. W analogiczny sposób odbywa się odczyt reszty manipulatorów. Żeby ten czujnik dobrze działał, to jeden jego koniec musi być stabilnie zamocowany do podłoża, a drugi do naszego naciskacza. Po drodze są jeszcze gumowe tulejki, które umożliwiają nam dostosowanie feelingu pedału do naszych upodobań i umożliwiają początkowe ugięcie pedału, bo sama belka bardzo niewiele się odkształca. Ważna uwaga, tutaj drukowania nie polecam, bo plastik może być zbyt słaby. Ja zrobiłem to głównie z aluminium, jest wystarczająco sztywne, bo jednak przy naciskaniu tego siła jest na tyle duża, że potrafi łamać plastik. Nie pytajcie, skąd wiem. Na koniec został pedał manipulator sprzęgła. Kurczę, ciągle mi się myli. Założenie było takie, że maksymalnie ma przypominać to, jak zachowuje się analogiczny naciskacz w samochodzie. To znaczy na początku ma być wyczuwalny opór, który w momencie jak sprzęgło złapie, zanika i dalej jest już dużo łatwiej. Pedał w lewej części jest identyczny jak poprzednie dwa, tutaj też jest użyty potencjometr jak w pedale gazu. Cała magia dzieje się z prawej strony, bo tutaj mamy to samo mocowanie z punktem obrotu jak w pierwszym manipulatorze, natomiast jest ono wysunięte o kilka centymetrów do góry, dzięki czemu mamy taką regresywną dźwignię. Sam wymyśliłem to określenie, która nadaje charakteru i feelingu temu naciskaczowi.
Regulacje też są podobne jak w poprzednich pedałach. Możemy zmieniać długość i twardość sprężyny, wysunięcie do góry prawego punktu obrotu i miejsce obrotu w samej dźwigni pedała. Do tego potrzebujemy jeszcze takiego małego modułu, który umożliwia połączenie wszystkich trzech manipulatorów do komputera. Z jednej strony mamy trzy komplety pinów do podłączenia dwóch potencjometrów i tensometru, z drugiej gniazdo DB9, dwurzędowe, dziewięciopinowe, takie jak kiedyś się używało do RS-232. Bardzo ważna jest kolejność pinów, zwłaszcza przy module z Arduino do tensometru. Jeśli tam pomylicie plus z minusem, to możecie sobie usmażyć Arduino. Jeśli chodzi o potencjometry, to co prawda im nie zaszkodzi odwrotna polaryzacja zasilania, ale komputer będzie odwrotnie czytał wychylenie pedału. Jeśli tak się Wam zdarzy, to po prostu odwróćcie plus z minusem, nie ruszając trzeciego pinu i powinno być w porządku. A, no i podłączenie kolejnych pinów w gnieździe DB9 w pedałach i w kierownicy musi być identyczne. Najłatwiej to sprawdzić, łącząc jedno z drugim odpowiednim kablem i przepikując całość multimetrem. Potem sprawdzacie, co macie do tego pinu podłączone w kierownicy i łączycie to przy manipulatorach. Pliki do druku postaram się wrzucić do internetów, na Thingiverse i tym podobne. Linki znajdziecie w opisie. A po drodze do opisu możecie zahaczyć o przycisk do subskrypcji kanału. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie mi je zadawać w komentarzach albo na Instagramie, o tutaj. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Buduj z Jaculą. I jeszcze na koniec małe ogłoszenie. Niedawno ten kanał przebił setkę subskrybentów, a najlepiej oglądany film ma w tym momencie prawie 8000 wyświetleń. Wow, dziękuję wszystkim subom, dziękuję za każde wyświetlenie, jesteście super, mega mnie to motywuje. Dzięki bardzo.